Wraca Kowalski do domu z warzywniaka i mija młodą kobietę, która zanosi się płaczem i przez łzy powtarza: to okropne, Zenek nie żyje. Idzie dalej i znowu mija młodą kobietę, która tak samo jak poprzednia płacze, powtarzając: to okropne, Zenek nie żyje. Przeszedł jeszcze kawałek, a tam w poprzek ulicy stoi ciężarówka, a pod kołami leży facet. Wokół niego pełno lamentujących młodych kobiet. Siła uderzenia była tak duża, że z faceta zerwało całe ciuchy i widać było jego przyrodzenie o bardzo imponujących rozmiarach. Po powrocie do domu Kowalski opowiada żonie: kochanie, nie uwierzysz, co właśnie widziałem. Z dwieście metrów od naszego domu ciężarówka potrąciła jakiegoś faceta. Mówię ci, nigdy w życiu nie widziałem, żeby ktoś miał tak wielkie przyrodzenie. Na to żona: niemożliwe. Zenka ciężarówka potrąciła?
Jeśli podobał Ci się film, zostaw suba. Napisz komentarz i zostań z nami na dłużej.